Cześć, cieszę się, że jesteś z nami. Dzieje się czwarta rewolucja technologiczna. Internet of Things, N F T, General A I, X R czy Metaverse. W mimo zajmujemy się nią od lat, jesteśmy fachowcami i znamy się na niej od podszewki. Od dwa tysiące szesnastego roku w dziedzinie X R i Metaverse w zasadzie to my ją robimy. Świat zmienia się coraz szybciej, ważne, by nie zostać z tyłu. Na dziś kluczowa jest wiedza i doświadczenie. Dlatego działamy w trzech etapach. Po pierwsze to wiedza. Należy uświadomić sobie, na jakim etapie jest obecnie technologia oraz jakie daje możliwości oraz jak wyglądają plany na przyszłość. Dlatego przygotowaliśmy dla Państwa warsztaty, na których otrzymacie informacje na ten temat. Po drugie, to pomysły na zastosowanie Metaverse i plan działania, czyli strategia. Wraz z warsztatami odbywa się burza mózgów, na której określane są zgrubnie problemy oraz powstają pierwsze pomysły na ich rozwiązanie za pomocą nowych technologii. Następnie podczas pracy warsztatowej, wspólnie, budujemy strategię Metaverse dla Twojej organizacji lub projektu. Po stworzeniu strategii, czyli planu działania, następuje wdrożenie. Mówimy o awangardowych technologiach, zatem pierwsza inwestycja nie powinna być wysoka, a jej ewaluacja możliwa w krótkim okresie. Stąd sporo pomysłów na wykorzystanie już istniejących rozwiązań, które wprowadzają do Metaverse, a które nie wymagają wysokich nakładów inwestycyjnych. Podsumowując, mimo to partner, który chętnie poprowadzi Ciebie przez meandry zupełnie nowych technologii, zarówno w teorii, jak i praktyce. Mamy niezbędną wiedzę i doświadczenie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, to zapraszam na naszą stronę mimo kropka o o lub do kontaktu mailem info małpka mimo kropka o o. Bardzo dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie.